W dzisiejszym odcinku chcę wam pokazać zapowiedź chapteru trzeciego lub też sezonu 9. Ale to nie wszystko, ponieważ tutaj jeszcze widzicie rysunek. Na pewno zastanawiacie się, co to jest, a więc po prostu oglądajcie film do samego końca. Widzowie, ja właśnie jestem po zebraniu wszystkich wiadomości na dzisiejszy odcinek i powiem wam, że ja jestem po prostu w jednym wielkim szoku. To, co chcę wam dzisiaj przekazać, prawdopodobnie zmieni wasze myślenie o 180 stopni. Ale zanim zaczniemy, chcę was, widzowie, o coś prosić. Chciałem, żebyście pokazali, jak bardzo podobają wam się te odcinki, jak bardzo jesteście ze mnie zadowoleni, że nagrywam właśnie dla was takie odcinki i chciałbym, żebyśmy pod tym wideo pobili rekord łapek w górę. Jeśli chodzi o filmy newsowe, tych łapek w górę mieliśmy maksymalnie tyle. Także chciałem, żeby każdy z was zostawił łapy w górę, koniecznie zasubskrybował kanał z dzwoneczkiem, dlatego że ten miesiąc po prostu będzie bardzo gruby, jeśli chodzi o content, więc jeśli chcecie być na bieżąco, subskrybujcie z dzwonem, wpisujcie koniecznie kod Ewela do sklepu, no i zaczynajmy ten niesamowity odcinek. Tak jak powiedziałem wam na samym wstępie, słuchajcie, jestem w jednym wielkim szoku po tym, co usłyszałem od Tabor Hill'a na jego odcinku oraz od Syphera PK'a. Oglądałem ich odcinki i okazuje się, że mamy nowe wiadomości, nowe informacje, ale to nie wszystko, ponieważ moim zdaniem mamy pierwszy teaser kolejnego sezonu, a dokładniej kolejnego chapteru. I moim zdaniem w dzisiejszym odcinku udowodnię wam, że rozdział 3 naprawdę nadchodzi. Ale zanim do tego przejdziemy, chcę, żebyście bardzo dokładnie obejrzeli ten trailer piątego sezonu, który pojawił się właśnie w piątym sezonie. Chcę, żebyście go dokładnie obejrzeli, zobaczyli na wszystkie szczegóły, na dialogi i zaraz wam wytłumaczę, o co tak naprawdę z tym wszystkim chodzi. Także teraz wyświetla wam się trailer, oglądajcie go do końca.
Ha! Udało im się! Nadal tu jesteśmy!
Tak, ale punkt zerowy jest odsłonięty. Musisz wchodzić.
O, daj spokój. Ostatnie, czego nam trzeba, to kolejna wersja mnie w pętli.
Nie. Ostatnie, czego nam trzeba, to ucieczka kogoś z pętli. Wskakuj tam i załatw to.
Zrozumiano, przepani, robi się.
Tylko nie zwróć na siebie uwagi siódemki. Jones, jesteś tam?
Dobra, muszę tylko ustabilizować punkt zerowy i uszczelnić pomost, ale nikogo nie wypuszczać. <laughs> Łatwizna, nie? Okej. Znajdź najlepszych łowców z wszystkich światów. Oby zadziałało.
A więc widzowie, to był trailer sezonu 5. Ja wam radzę oglądać ten odcinek do samego końca, ponieważ na samym końcu tego odcinka wytłumaczę wam niesamowicie dobrą teorię na temat tego, co właśnie widzieliście. Jeśli dokładnie oglądaliście, to prawdopodobnie wiecie, co chcę wam pokazać, ale zobaczcie, obejrzyjmy sobie to teraz razem i zobaczcie, mamy tutaj Jonesiego, który otwiera bardzo tajemniczy pokój, w którym mamy coś takiego. Mamy po pierwsze dziurę w ziemi, mamy jakieś ekrany, mamy pomieszczenie, jest to pomieszczenie prawdopodobnie podwodne. To już raczej jest wiadome według Tabor Hill'a, który również tak uważa, to jest jego teoria, że ta baza jest umieszczona pod wodą, pod mapą. Ale jak? Tak jak mówię, oglądajcie do końca. Mamy tutaj to pomieszczenie, mamy tutaj Jonesiego, który właśnie chce trafić do naszej rzeczywistości. On sobie tutaj wszystko tak jakby ustala, cyk, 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 cyk. No i mamy, co ciekawe, tutaj te ekrany energii. Te ekrany energii na samym początku, no wszyscy tak myśleli, że jest to właśnie nawiązanie do kostki Kevin. Moim zdaniem nadal podtrzymuję to, że to jest tak jakby wykorzystywanie tej energii Kevinowej, żeby trafić do naszej rzeczywistości. Ale tego jeszcze nie jesteśmy tutaj do końca pewni. Zobaczcie, mamy tutaj Jonesiego, który trafia do naszej rzeczywistości. On leci do dziury, do środka i trafia do naszego punktu zerowego. Zobaczcie, jak to będzie teraz wyglądać. I słuchajcie, było takie zdanie catch you on the flipside. I okazuje się, że Rafa miał rację w poprzednim odcinku. Zaraz zobaczycie dlaczego. Mamy tutaj właśnie tego flipa, czyli mamy obrót, no i mamy naszą wyspę. I teraz dlaczego ja w ogóle tutaj o tym mówię? Jeśli wejdziemy sobie na Twittera pana Donalda Musztardy, okazuje się, że wczoraj, dokładnie wczoraj, zmienił on swoje zdjęcie w tle na punkt zerowy. Jeśli przyjrzycie się bliżej temu zdjęciu, to na tym zdjęciu po pierwsze mamy punkt zerowy. Po drugie, mamy jakieś ekrany, które są bardzo podobne do tego, co widzieliśmy wcześniej. Okazuje się, że również mamy tutaj pomieszczenie, które jest odpowiednikiem pomieszczenia, które widzieliśmy w trailerze. Ale to okazuje się, że to nie jest wszystko. Mamy tutaj również bardzo dużo fajnych szczegółów. Mamy tutaj szczegół taki, że na tym zdjęciu widzimy jakby taki cień wody. No, na pewno kiedyś byliście na basenie. Jak światło trafia przez wodę, to pozostawia na samym dnie tak jakby takie przebłyski. I te przebłyski są również widoczne na tym zdjęciu. A więc okazuje się, że ta baza jest bazą podwodną. Ta baza jest dokładnie tą samą bazą, z której przybył Jonesy. Ja zwróciłem wam już w poprzednich odcinkach uwagę na to, że mamy właśnie ten obrót kamery. Czyli on trafił do nas ze strony A, trafił do strony B, no i przeszło wtedy właśnie do obrotu kamery. Uwierzcie mi, że te słowa catch you on the flip side są mega ważnymi słowami i dlaczego uważam, że są to na 100% prawdziwe słowa? Jeszcze zapomniałbym o najważniejszym. Na tym zdjęciu jest widoczny agent Jonesy. I agent Jonesy ma taką postawę jakby okej, zrobiłem to, ochroniłem punkt zerowy. Jest to jakby dumny z tego. Nie wygląda on na przestraszonego, tylko on wygląda jak Cristiano Ronaldo do strzelania wolnego. Podobną ma pozycję. A więc mogę wam potwierdzić, że trailer sezonu 5 to Odpowiednik tego teaseru. Ja bym to nazwał teaserem, dlatego że no, pan Donald Musztarda nie ustawia sobie takich zdjęć bez powodu. Zwracałem wam jeszcze uwagę na bąbelki, no i zobaczcie, ten top, ta jakby ta góra jest identyczna. Jeszcze na innych zdjęciach widać właśnie, że są tam bąbelki. To zdjęcie z tła jest zapowiedzią tego, co będzie się działo w Fortnite. Prawdopodobnie w trzecim rozdziale. Dlaczego w trzecim rozdziale? Dlatego, że Sypher jest przekonany, że będzie trzeci rozdział i dał nam takie zdanie jak Catch you on the flipside. Mamy teraz odpowiednik lub odpowiedź pana Donalda Musztardy na te słowa, że rzeczywiście Zero Point jest po drugiej stronie. Ale jest jeszcze jedno bardzo ważne zdanie: Winter is coming. O co z tym chodzi? Oglądajcie do końca. I teraz przechodzimy do mojego ulubionego programu i w tym programie chcę wam rozrysować, o co tak naprawdę chodzi i odpowiem wam na pytanie, czy mapa chapteru trzeciego jest pod naszą mapą. I pamiętajcie, że to, co wam teraz tutaj rozrysuję właśnie w Paincie, jest teorią Tabor Hill'a, więc ja ją wam tylko i wyłącznie przekazuję. Nie mówię, że to jest mojego autorstwa. Pamiętajcie, Tabor Hill, on to właśnie wymyślił. Lub też wie po prostu więcej, tak jak wam mówiłem w ostatnich odcinkach. To, co teraz rysuję, to jest ziemia chapteru drugiego, czyli no narysujmy sobie tu po prostu kilka drzew, proszę bardzo. I to jest to, po czym my codziennie stąpamy. To jest mapa chapteru drugiego, czyli no na samym środku teraz aktualnie mamy kostki, no nie, mamy tą królową kostek w tej kuli, także to, co widzicie tutaj, to jest chapter numer 2, także ja to podpisuję CH2 i pamiętajcie, że jest to teoria Tabor Hill'a. On na to wpadł, więc no ja tu nie mówię, że ja coś z tego wymyśliłem. Według właśnie Tabora Jonesy przybył do nas przez tak jakby pomost, czyli przez dziurę trafił do naszego punktu zerowego. Tak jakby kierunek jego był stąd tu. W piątym sezonie mieliśmy punkt zerowy na samym środku mapy, teraz mamy kostkę, no nie? Więc on trafił do naszego punktu zerowego, no i pojawił się on w naszej rzeczywistości. To jest chapter drugi. To jest pomost lub też dziura. Narysuję wam tutaj jeszcze perspektywę, jak to wygląda. My stoimy na ziemi w ten sposób, no nie? To są nasze nogi, to są nasze ręce i my stoimy w ten sposób. Jonesy, gdy trafiał na naszą wyspę, on leciał w dół u nich, ale doszło do obrotu kamery, gdzie u nich dół było u nas górą, czyli ten flipside, czyli ten obrót. A więc teraz dalej. On przybył do nas z podwodnej bazy. Tutaj jest baza Jonesiego i jak on stoi na swojej mapie, jak on stoi tak jakby w swoim świecie, to on jest do nas na odwrót. U nich stoi się w ten sposób. U nich nad bazą jest woda. To o tym świadczy bąbelki. Tutaj jest normalnie woda, tutaj jest normalnie woda, tutaj jest normalnie woda. Czyli tak, chapter drugi. Tutaj jest ziemia, narysujemy tutaj ziemia, Z, I, E, M, M, I, A, ziemia. Tutaj dziura, T, Z, I, U, R, A tutaj baza Jonesiego. Czyli tak, widzowie, to jest nasz świat. To jest świat Jonesiego, ale to jeszcze nie jest wszystko. To jeszcze nie jest wszystko rozrysowane. Czyli to jest mapa chapteru drugiego. I teraz pytanie, gdzie jest mapa chapteru trzeciego? No mapa chapteru trzeciego byłaby tutaj, bo my się mamy złapać po drugiej stronie. Catch you on the flip side. Czyli jeśli obrócimy sobie na odwrót, tak jakby to wszystko dookoła, przerzucimy tą mapę na odwrót, to to jest właśnie ten flipside, o którym mówi Sypher PK. I według właśnie Tabor Hill'a mapa chapteru trzeciego jest dokładnie w tym miejscu, słuchajcie. Oni, Jonesy, ma podwodną bazę, a mapa chapteru trzeciego według Tabora ma być dokładnie tutaj, czyli narysuję wam perspektywę. No i ludka też narysuję, żebyście kumali, o co chodzi. To jest ludek, to jest tak jakby dla nas Chiny, to się tak mówi, że Chiny są pod nami, po drugiej stronie planety. Z teaseru wynika, że Jonesy ma punkt zerowy po swojej stronie, tak jakby ziemi, czy też rzeczywistości. Ta teoria jest po prostu dla mnie 200 IQ, jest mega prawdopodobna. No i napiszcie koniecznie wy, co wy o tym myślicie. I co najważniejsze jeszcze na sam koniec, Winter is coming, no nie? To, co mówiłem wcześniej. Mi Winter is coming się kojarzy z Gromotron. Tam cały czas mieliśmy Winter is coming, Winter is coming przez ileś sezonów i być może to jest jakiś klucz do rozwiązania tego wszystkiego. Nie wiem, ale wiem, że Winter is coming, ponieważ idzie grudzień. Być może chodzi tak naprawdę o to. Widzowie, ja wam przypominam, zostawcie łapkę w górę, wpadajcie na te filmy, tutaj mówię więcej o chapterze trzecim i koniecznie napiszcie w komentarzu, co wy o tym myślicie. No i pamiętajcie o kodzie Ewela.